Jak się mano, z tej strony Olek, dzisiaj wbijam dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy pucharów. Teraz będzie już ostatnia prosta do wbicia stu tysięcy. Przy okazji mam jeszcze czas jeszcze do tego. Ale będę się śpieszył najpewniej. No biedny. Ale dobra, muszę go pokonać. Dobra. To twoją śmierć.
When I walk in, all that I want is you say, Daddy's home, home for me.
Możesz mnie bić i tak się uleczę. Bij mnie sobie ile chcesz, dawaj, bij. No właśnie, odczep się. I tak mnie nigdy nie pokonasz, dosłownie. O, masz więcej. No teraz możesz mnie pokonać może. Dobra, to jest Miko. Chodź, tu już dead, przecież nie możesz żyć. O, dobra, drugie miejsce. No ale dobra, drugie miejsce, to się liczy. Dobra, wezmę sobie, sobie to. Teraz to będzie dziwne, jeśli w ogóle Morty będzie chciał mnie rozwalić. On mnie nie chce rozwalić.
Why so serious?
No co za zjeb. No dobra, trzeba zmienić postać, tak. Niech będzie, niech będzie to Poco.
No to będzie dobra. Dobra, chodź Max. No to leczenie nie jest aż takie dobrze, ale zawsze coś.
Let's jam. Not cool. Let's tag this match with some music. Art needs energy. Let's amped and ready. Let's jam. I'm stoked. Yo, the streets my
Widać, każdy, każdy jest taki sam, uciekał ode mnie. Dobra, przeżyję. Ja zabieram mu cuby, nie może wpływać na zbyt dużo.
Let's tag this match with some music. Art needs energy. Let's jam. Yo, chill. My guitar. Amped and ready. Let's jam.
No i po co próbował? Chodź, Mortisie. Mortis! No ale w ogóle każdy on ucieka. Każdy jest taki sam. Ale i tak dednie.
Art needs energy. Let's jam. Yo, the streets my stage.
No tak, no tak, to już tak mało. Czemu on ona nie walczy?
Let's tag this match with some music. Time to paint the town.
No i to się nazywa epickie zwycięstwo. Plus dwadzieścia. Tak, żeby wbić te dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy pucharów, potrzebuję drugie epickie zwycięstwo. A to już nie jest gwarantowane. Dobra, niech będzie to. No każdy jest taki sam. No to nie. Dlaczego? No minus jeden.
Amped and ready. Let's jam. Time for some color and chaos.
No i ten Mortis nie pójdzie.
Welcome to your eternal slumber.
No idź już.
Time for some color and chaos.
Weź to i daj mi spokój.
Every wall is a canvas, every battle, yo, the streets my stage. Yo, the streets my stage. Art needs energy. Let's jam. Yo, the streets my stage. Let's tag this match.
Music. Time to drop some noise. Hey, watch the threads. Let's tag this match with some music. Time to paint the town with sound. Playing chaos one hundred. Hey, you broke my guitar. Amped and ready. Yo, the street's my stage. Yo, the street.
I can't deal with people anymore. It's just, everyone sucks so hard, you know? Everybody is so stupid.
It's my stage. Yo, the street's my stage. Let's tag this match with some music. Time to drop some noise. Time to drop some noise. Let's tag this match with some music. Art needs energy. Let's jam. Time to drop some noise.
No i dobra, udało się. Tylko dwa, tylko dwa. Wystarczy czwarte miejsce bez żadnego killa.
Time for some color and
No, niech będzie to. Pomimo tego, że już mam to.
art needs energy.
Nic tacy dobry.
Art needs energy. Let's jam. Art needs energy. Let's jam. Time for some color and chaos. Yo, the street's my stage.
Dobra, dead.
Time to drop some noise. Everyone, yes, hands off. Hey, you broke my guitar.
On serio chce, on serio mnie chce rozwalić.
This match with some music. Art needs energy. Let's hey.
Why so serious?
Dobra, ostatnia osoba do pokonania. Więc już i tak to mam, ale to jest... No i dobra.
Why so serious?
Dedłem, ale i tak mam dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy pucharów. Widać to. W topce polskiej trzysta trzynasty. Niestety nie w historii Polski. Ale wciąż trzysta trzynasty w Polsce. Ale wydaje mi się, że jak biję na sto tysięcy, i tak nie będę w topce. No nie będę. Jeszcze zapraszam do klubu. Jedna osoba może jeszcze dołączyć. Wkrótce będę wyrzucał wszystkich, co nie mają trzydzieści pięć tysięcy pucharów. Ale to ogłoszę dopiero gdzieś w grudniu. Dobra, ale to koniec odcinka. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. A jak tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A ja już się żegnam. Pa, pa! I pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji.